A, dobra. Hej, cześć, siema. No z tej strony Patryk. Jestem dzisiaj ten debil, przywitaj się, znacie pewnie go skądś.
Siema.
I szczerze wam powiem, tak, tak nie wiem czemu, ale włączyłem nagrywanie, bo tak on mi powiedział, że mam włączyć, żeby było fajnie. Oto jest już ciemno, bo jest godzina dwudziesta pierwsza osiemnaście dokładnie. O, moja ręka, opatrz, rękę ładnie oświetli. No i idziemy sobie, idziemy sobie obwodnicą naszego miasta, czyli Mogilna.
Ha. Ty?
I powiem wam szczerze, że świeci tutaj pustką, nie? Jak patrzymy na jedną stronę, nie wiem czy coś widać, na drugą, kurczę, nie ma wcale samochodów.
Pojechał dwa...
Ostatnio jeździłem tutaj rowerem, jeździłem, nie wiem, z półtorej godzinki, dwie. I szczerze wam powiem, że minęły może mnie z dwa samochody. No i moim zdaniem, jak tak sobie już wcześniej myślałem, to kurczę, chyba nawet szkoda kasy na takie coś. Niby powinny, powinny tutaj tiry przejeżdżać, niby, bo wiecie, tam w mieście niedobrze, bo tam drogi niszczą, zagrożenie jest i w ogóle.
Ale tak jeżdżą.
A tak szczerze wam powiem, tak i tak będą tam jeździli, bo obwodnica, powiedzmy tak sobie szczerze, że to jest tak poza miastem, nie? I jak ktoś jedzie tirem i ma nadrabiać sobie tam jakąś drogę, ma robić powiedzmy tam te chociażby te dwa kilometry więcej, no to on ma wybiegane szczerze na to, nie? No bo komu by się chciało jeździć? Przecież drogi nie są jego, co go to obchodzi, że on to zniszczy, nie? No powiedz.
No, to on w dupie.
To woli sobie jechać przez miasto, nie dosyć, że ma bliżej, to wiecie, to ogólnie jest jakoś tak inaczej.
Szybciej.
No bliżej, szybciej. I nie wiem, bo przecież to na to to chyba parę milionów, miliardów chyba.
Milionów, miliardów to by.
Yy, no i to dopiero co była otwarta ta obwodnica. Yy, nie dosyć, że jest chujowo jest zrobiona.
Ponadto.
Nie wiem, czy będzie widać jakieś tutaj betony idą, jakieś taka prowizorka, jakieś widzicie rurki. Nie wiadomo po co, jakby normalnych ścieków nie mogli zrobić.
Kurwa, gryzie.
No ale to jest chuj. E, ostatnio był tutaj wypadek, chyba dzień po otwarciu, czy jakoś tak.
No.
I pierwszy wypadek na tej obwodnicy i był on no, tragiczny, bo śmiertelny. Zginęła chyba jedna osoba.
Facet.
Facet jakiś zginął i tam mojego taty kolega też jechał z innym samochodem, ale nic mu się nie stało, podobno tylko miał tam trzy ręce połamane, coś tego typu.
Nic nie stało.
No mniejsza. I powiem wam jeszcze jedną fajną rzecz. E, ogólnie wyczytałem ostatnio w gazecie nie tyle ja, co...
Tu, to co jest, zobacz. Żaba.
Żaba wyschnięta, lol.
No to.
Dobra, już słucham. E, I powiem wam jedną ciekawą rzecz. E, ostatnio taty czytał mój gazetę i tam jest taki wiadukt kolejowy dalej, nie? Czyli wiecie, taki most nad torami. I ogólnie tutaj idzie taka linia energetyczna. Nie, nie mówi linia energetyczna, nie.
Idzie, tak. Czekaj.
Ale nie energetyczna. Nie mówi się energetyczna.
No, jest, idzie do elektrowni.
Ale nie... No tak, no tam idą, wiecie, te Liny z prądem i tam na tych słupach są, nie?
No.
I ogółem wiecie, to pewnie są jakieś normy, że i na jakiejś wysokości od ulicy musi być, być. I przy podjeździe na ten wiadukt akurat tak się złożyło, że były te liny, nie? Te linie, linie wysokiego napięcia.
Linie.
I musieli to podnieść.
Dwa miesiące.
I to, i to nie, nie, nawet nie chodzi o to, tam chyba je nawet widać, nie?
Nie.
I chodzi o to, że podniesienie same, samych tych linii wysokiego napięcia wyniosło ponad trzysta tysięcy, nie? Że więc szczerze, ja nie wiem nawet na co to było wydane, bo moim zdaniem, no wiecie, no oczywiście tam trzeba wynająć jakąś firmę, trzeba zamknąć ten dopływ prądu, ale kurczę, wystarczyło kupić dwa te betonowe słupy, trochę wyższe, nie?
Ale zapolisz ten.
I, i to podciągnąć, a tutaj trzysta piętnaście tysięcy czy ileś, nie? No bez kitu. Wiesz ile, wiesz ile za to rzeczy można zrobić?
Pomnożyli.
Za trzysta piętnaście tysięcy?
<laughs> Wszystkie chodniki.
Wiesz jaką kurwa chatę można wybudować za tyle? No, no dobra, no kurczę, no nie wiem co tu jeszcze powiedzieć.
No patrz, czekaj. Teraz chata, nie? sześćdziesiąt sześć metrów. Z dachem. Jakieś pięćdziesiąt tysięcy kosztuje.
O, teraz to... Kiedyś to już tam wszystko było jeden chuj, bo tam jeden dach się robiło, a teraz to wiecie, metraż taki sam, ale są różne y, dachy ze spadem na cztery strony, y, dach kurwa wiecie, z blachą, z dachówkami, to też są różne koszty dziwne. Tu w ogóle chu chuja będzie widać, tak szczerze powiem.
Ze ściny.
Widać same tylko jakbym jakieś, wiecie, wstawił jakiś obrazek z internetu, nie? Jak wiecie, coś tam mija po prostu.
Jedzie, kolejny.
Jedzie samochód.
Są, są trzy kolejne. No. Trzy albo cztery.
Sio, pojechał.
Ksiądz?
Ale widzicie? <laughs> Nie, to nie ksiądz.
<laughs>
No i podsumowując, coraz więcej buduje się jakiś dróg, nie? I wiecie, różne autostrady, coś. Z tymi drogami to od zawsze tak było, że zawsze coś nie wychodziło, zawsze wychodziło za drogo, zawsze jakaś firma zbankrutowała, nie chciała czegoś tam wykonać. Z drogami to zawsze tak było. I powiem wam szczerze, fajnie, że, to, że te drogi są budowane. Jakaś wizytówka Polski się tworzy, wiecie, już te drogi są lepsze. Bo do tej pory to było tak, że wjeżdżasz do Polski, od razu dziura, najgorsze drogi i takie różne, nie?
Ale...
Coś mi się tutaj nie, nagrywa mi się cały czas, myślałem, że przestało. No i chodzi mi teraz o to, że fajnie, że te drogi są budowane, ale czasem trzeba przemyśleć, czy to będzie miało jakiś sens, bo tak naprawdę to ja nie wiem, czy ta obwodnica ma sens, bo nie dosyć, czy wiecie, dzień i noc to praktycznie nic nie jeździ, a są grube miliony na to wywalone, więc lepiej by było zbudować jakiś tam odcinek autostrady pięciokilometrowej powiedzmy, jak ma ta obwodnica, nie? I nie wiem, jakby się to miało, ale no stadion za kilka milionów, no można by było.
Albo zrobić stadion. Bo we Wrocławku, nie? Nie. Robią, nie? Mieli autostradę, obwodnicę, nie? Jebli ją i zrobili stadion, robią teraz stadion.
Można iść, tu pójdziemy jeszcze dalej.
No, dalej.
No tam chyba coś muci. No i ja chyba to będę kombajn muci.
Coś.
<laughs> Ostatnio tutaj w tym miejscu, za tym znakiem widziałem rozjechanego kota chyba.
<laughs> Ale ktoś nie musi w nim, nie? Musi być.
Taki wiecie, totalna miazga.
Jedzie piąty za nami.
No i...
Samochód.
Dobra, tam jedzie, ja nie będę go teraz kamerował już. No i podsumowując tego vloga, no vloga, no po prostu takie coś z terenu. Myślę, że nawet fajnie tutaj wyszło, fajnie sobie pogadałem. I o co mi tutaj teraz, tak szczerze, do jakiego wniosku doszłem? E, doszłem do takiego wniosku, że czasem trzeba pomyśleć, e, na co jest to wszystko wydawane, nie? Czy to się jakoś zwróci, czy to będzie miało jakiś sens? I w ogóle wiecie, no czy to będzie dobrze zainwestowane. Dobra, ten tam szuka jedzenia. No dobra, więc jest teraz godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery, jest już w chuj ciemno. Jest lato i powiedzmy sobie szczerze, że robi się już chyba jesień. Znaczy do jesieni jeszcze daleko, ale już widać, że tego dnia ubywa. I tak naprawdę, kurczę, wakacje zaraz się będą kończyły. Jesteśmy na półmetku.
Szósty.
Co, co, aha.
Siódmy.
Jesteśmy na półmetku. Wyjątkowo dużo tu tych samochodów dzisiaj, przyznam wam szczerze.
Dzięki.
Dobra, wyszło aż sześć minut, dobra. Więc to chyba będzie na tyle w tym jakimś dziwnym filmie.
Był z terenu.
No, ja chyba swojej mordy nie pokażę.
Audio loko.
No, coś tego typu. Chuja tu widać tak naprawdę.
<laughs> Budki białe.
Dobra, więc to tyle. No ja tutaj wam jeszcze pomacham.
Bizon jedzie.
No, tam coś muci. Dobra, trzymajcie się, cześć.
Na razie.